Witam. Witam w ten już od dłuższego czasu ciepły, czerwcowy poranek. I widać, że rośliny już pomału odczuły tą zmianę, poczynając od małego awokado, które już tutaj widać ładne czerwone refleksy nowych listków. Przez jukę gloriozę, variegatę, już cała ta część już to są liście tegoroczne. I widać, że tworzy się taki liliowaty twór. Tak próbuje coś tworzyć, jakiś pieniek, ale to jeszcze pewnie <laughs> zajmie trochę. Tutaj także kuflik cytrynowy, jeden z wielu, i już tutaj sporo powypuszczał młodych przyrostów, młodych pędów. Po ponad tygodniu już takich temperatur ciepłych w końcu zaczęło się widać, że coś zaczyna rosnąć. Także tutaj duże awokado, tak samo. Jedno mniejsze, także kliwia, ale w tym roku tak nieładnie, tak jak według mnie zakwitła, ale to też po części trochę moja wina, bo wstawiłem ją do bardzo takiego od razu nasłonecznionego miejsca, a kliwie to są rośliny, które w naturalnych warunkach żyją tak w podszycie lasu i wolą raczej takie warunki półcieniste, no coś tak jak tutaj. Dopiero teraz ją tutaj przeniosłem, to dopiero trochę odżyła. To ona ma tutaj słońce tylko tak z rana, a potem już nie ma. Tu w dalszej części ogrodu tak samo kolejne tutaj kufliki, mam tu ich naprawdę sporo. Jak się rozkwitną, może w przyszłym roku to naprawdę będą miały bardzo ładny pokaz. Tak samo widać, że ostatnie dni przez cały kwiecień, maj praktycznie mało co się ruszyło, a tutaj nabrały takich już ładnych kolorów. Tutaj, jeśli dobrze widoczny w tej kamerce, rozmaryn. Tak samo tutaj ładnie, ładnie sobie już tutaj rośnie. No teraz trochę lepiej tutaj złapało. Już tworzy się taki ładny kobierzec, ostro, mocno pachnący po lekkim dotknięciu. Ładnie przeżył tą zimę i rośnie coraz to lepiej. Tutaj oliwki tak samo już pomału zbierają się do kwitnienia. Tutaj widać pączki kwiatowe. No może będę miał więcej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku miałem dwie oliwki, też takiej wiechy kwiatów. Ale wtedy zakwitła w okresie takim bardzo deszczowym i może ten pyłek został zmyty. Liść laurowy już też takie ładne, fajne, zielone przyrosty.
Sagowiec jeszcze czeka na swoją kolej, ale powinien wypuścić gdzieś tak w połowie lata. W połowie lata jakieś tutaj już listki. Bambus już zakończył swój wzrost na wysokość. Teraz zaczyna wypuszczać nowe teraz gałązki. Też będzie z niego spory krzak. Jest to bambus Fargesia rufa. Bananowce tak samo. Jak nie mogły, cały kwiecień, cały maj praktycznie nic nie przyrastały i dopiero teraz złapały trochę wiatru w żagle i pomału tutaj już tworzy się już ładna lówka. Moje <clears throat> największe awokado, które aktualnie tworzy tutaj taki naturalny parasol dla dziecka. Także tutaj wypuszcza już ma sporo nawet tych nowych przyrostów. Jeszcze tak może z miesiąc i już pospadają całkowicie te stare liście i stworzy się nowa taka czapa gęsta i akurat tutaj pasuje. Pasuje mu tutaj. Przy okazji tu jeszcze pomaga tutaj jeszcze ludziom w dobrym spędzaniu czasu. W strefie takiej półcienistej tak samo już tutaj widać już spore zmiany przez takiego mojego mniejszego miłorzęba, który już ładnie, już ma tutaj ładne, nietypowe liście, jak to na miłorzęba przystało. Tworzy taki fajny akcent, trochę taki ale japoński. Bo oczywiście za nim także jest bambus. Jest to Fargesia muriale, Fargesia parasolowata. Już w tym roku widzę, że wypuszcza takie już porządne, porządne kłosy. Ciekawy jestem, czy dosiągnie do tego murku. Tak przynajmniej by wynikało z tego, jaka jest grubość tych, a tych praktycznie 3 razy grubsze, to pewnie i ze 2 razy albo 3 razy także i do góry podejdzie. Tutaj tak samo po głębokim przycięciu, przerzedzeniu korony mój grejpfrut już tutaj ładnie odtwarza. A tutaj wrzucę filmik z tego, jak to mniej więcej wyglądało.
Także po tym przycięciu już tak samo powypuszczał sporo nowych, ładnych, błyszczących listków. Tylko no niestety dalej nie kwitnie. No. Jest to grejpfrut wyhodowany z nasiona, który kwitł już tam może z 7 lat temu, no tak mniej więcej, ale kwit, tylko potem został całkowicie przycięty. Tutaj widać, praktycznie cała korona została ścięta i tutaj odbudowana i po tym czasie już przestał kwitnąć. Ale musiałem go wtedy przyciąć, bo był mocno, bardzo mocno zaatakowany przez tarczniki i już nie dawałem sobie z nimi rady. Dlatego tak musiał zostać ostro przycięty. Zobaczymy, co tam z niego będzie dalej jednak. Rosnąć rośnie, tylko że nie kwitnie. Tutaj dalej klomb w strefie półcienia z dużą mrowiem paproci, pomiędzy którymi wyrastają fatsje. Jedna i tam także schowana w tym cieniu druga. O, teraz będzie ją dobrze widać. To jest idealne stanowisko dla fatsji. Tutaj dalej tak samo. Ta już taka bardziej rozłożysta. Nabiera sobie ładnych kolorków. I tutaj taki mój mały młodnik z paprociami. Są tutaj głównie paprocie zimozielone. Paprotniki różne, paprotniki zaostrzone i podrzenie żebrowce. A główną z nich jest oczywiście ta Dicksonia antarktyczna, która już tutaj ten zestaw, te liście i ten już wychodzący to są już liście tegoroczne. Ładnie widzę się tutaj już zaczyna rozkrzewiać i pomału też już tworzy taki pieniek. Ładnie się udała i widać jej tutaj pasuje. Tutaj dalej tak samo. Fatsje i także tutaj też paproć. Paprotnik zaostrzony, podrzeń żebrowiec. Całe tutaj kłębowisko kolejnych fatsji różnego typu. Tutaj języcznik zwyczajny, także paproć. Taka nietypowa, o całobrzegich liściach, ale to jest paproć. Tu w strefie o największej ekspozycji na słońce główną tutaj dozę pierwszeństwa mają kaktusy. Skalniak z kaktusami, który pomału szykuje się także już do kwitnienia. Nawet takich małych egzemplarzy jak ta opuncja bezkolcowa, która także tutaj wpuszcza ładne Ładne już tutaj kwiatki. No jeszcze nie są to kwiatki, ale są to już takie zaczątki. Pąki się już pomału, pomału tworzą. Opuncja humifusa tak samo ma tutaj trzy takie już zestawy. Opuncja erinacea tak samo. Już tutaj ładne tutaj sobie tworzy zbiorowiska. I tutaj jeszcze jedna opuncja bezkolcowa, tak samo. Cylindropuncje z ładnymi takimi pędami z listkami. Ciekawie się to prezentuje, tak już trochę bardziej już bardziej pustynnie. Waszyngtonia tak samo już pomału ruszyła. Ten liść już ładnie wychodzi, już widać, że wychodzi w oczach, nie tak jak wcześniej, że przez 2 miesiące praktycznie nic nie wychodził. Teraz się dopiero wszystko ruszyło. Bananowce, papaje górskie tak samo, dopiero teraz widać, że zaczynają nabierać takich porządnych rumieńców. I ciekawe, czy będą z nich w tym roku jakieś owoce, bo kwiatek oczywiście jest tutaj. Jest, jeśli tu będzie dobrze widoczny. No nie widoczny, ale no, o, jest tutaj, w tym miejscu, tutaj, w tym miejscu jest kwiatek. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Także przeżyły zimę kuflik cytrynowy, także już ładnie się ruszył też przez ten okres tego zimna, nie, co, trochę tam przerastał, ale tak niewiele. A teraz już porządnie ruszył i ciekawe, jak się rozkrzewi. Tu tak, w takiej strefie już bardziej kwiecistej, wbrew pozorom, pomimo tej dużej ilości kwiatów, różnych maków, łubinów i kosaćców, główną uwagę przyciąga ten bluszcz przycięty w formę takiej kuli. Wygląda już nawet trochę tak tropikalnie nawet tak tropikalnie. Każdy myśli, że to jest nie wiadomo co to jest, a to jest zwykły bluszcz. Tylko w odpowiedni sposób przycięty i uformowany. Te liście, które tutaj są, to są liście, które wytwarzają kwiaty i one nie będą miały formy pnącza, tylko takiego pomału przyrastającego drzewa. Dość ciężko jest uzyskać taką formę, po prostu potrzeba czasu i cierpliwości, ale jak się da, to się da. Kanny tak samo już się w końcu ruszyły. Tu kanna Tropicana Betany Gold. Trochę tutaj zmasakrowana, ale tutaj to było uszkodzenie <laughs> mechaniczne, nie jakiś tam owad, tylko tutaj jeden z gości Niestety tutaj <laughs> przystanął i trochę uszkodził. Ale już zaczęło ładnie wszystko odrastać. Nie jest jakiś szał, ale tutaj już się pomału coś dzieje. Tutaj dalej za bluszczem chyba na razie najładniejszy bananowiec Musa Basjoo z ogrodu. Ten jakoś tak w miarę ładnie ruszył i pasowało mu tutaj środowisko. Ładne liście się tworzą. Jest to także, on jest sadzony w donicy, bo nie chciałem tutaj rozkopywać bardzo podczas wykopania na zimę. Więc tutaj gości donicy. I na koniec może pakauba japońska. Już te parę dni ciepła dały naprawdę tak imponujący efekt, przynajmniej jak dla mnie. Z takiej tutaj roślinki gdzieś chyba do tej wysokości, praktycznie dwa razy tyle i prawie dwa razy tyle liście urosły. Bardzo ładne, bardzo ładne takie nakrapiane na żółto, jakby ktoś farbą popryskał elementy. No ciekawe się prezentuje ta roślina. Jeszcze w tym roku będzie w donicy, ale w przyszłym roku może już ją wsadzę w grunt. Tak, żeby już była naprawdę taka silna. O, i może jeszcze rzut oka na Dalię Imperialis. No tutaj w donicy, tu im widzę pasuje, rosną dużo lepiej niż inne egzemplarze w donicy w innych lokalizacjach. Taki trochę półcień w drugiej części dnia, gdy dopiero jest słońce, sprawia, że widzę, że naprawdę przyrastają bardzo ładnie i zdrowo. Tu jeszcze mały różanecznik. Nawet wypuścił jednego pąka z kwiatkami. Nie spodziewałem się tego w tym roku, aż się zdziwiłem. Wygląda jakby świecił. Także tym miłym akcentem kończę tą pobieżną wyprawę poranną do pomału odradzającego się ogrodu. Na razie pozdrawiam.